Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Rafalos. To jest kolejny odcinek z gry Ark. W dzisiejszym odcinku będę chciał sobie oswoić Basilosaura. Kiedyś już na odcinku próbowałem go oswoić, ale niestety nie mogłem go żadnego znaleźć. Na jednym z ostatnich odcinków znalazłem sobie Basilo 135 poziom, więc dzisiaj go sobie się postaram oswoić po prostu. Tak, oswaja się go kibblesami, więc już sobie przygotuję na ostatni pasek. Stwierdziłem, że dzisiaj będę oswajać Basilo, a w następnym odcinku pójdę do jaskini pierwszej, bo nie chcę po prostu ryzykować z despawnowaniem się Basilosaura. Po prostu. Więc wolę sobie oswoić najpierw Basilo, a później pójść do jaskini. Tak, jeszcze jedno. Chcę sobie naprawić kuszę, żebym mógł strzelać do tych wszystkich mant i innych takich rzeczy pod wodą. Dobra, czy mnie stać w ogóle? Oczywiście, że nie stać. Wooda mi brakuje. Dobra, w sumie 70 durability powinno mi starczyć, więc nawet tego nie będę już robić. Tak, chciałbym tylko scuba tanka sobie zabrać. Nie mogę tutaj tego naprawić. Musiałbym mieć fabrykator. Dobra, postaram się, żeby te... Nie no, 8 durability mi nie starczy, dobra. Czekajcie chwilę, ja zrobię fabrykator i zaraz do was wracam. Dobra, już jestem. Fabrykator stworzony. Dobra, on potrzebuje tylko zasilanie. Ja nastawiłem już, żeby tutaj się robiło. Dobra, już jest. Więc tak, od razu powiem, że jeśli wam się spodoba ten film, możecie zostawić łapkę w górę i suba, bo to naprawdę pomaga w rozwijaniu tego kanału. A ja już sobie przechodzę do naprawy scuba tanka. Dobra, tak, mam te dwa scuba tanki już. Więc sobie polecę już tam, gdzie był ten Basilo. On był chyba gdzieś tam, z tego co wiem. Tutaj jest też Megalodon. Dobra, tutaj jest Basilo. Tak, tego co wiem, oswajanie jego tak działa, że trzeba do niego popłynąć, zeskoczyć z dinozaura i po prostu dać mu to jedzenie i wtedy wszystkie zwierzęta koło niego zaczynają nas atakować. Więc czy tutaj jest alfa megalodon? Tak, tutaj jest alfa megalodon na 130 poziomie. Dobra. Mam nadzieję, że się na mnie nie zagruje. Mam dużą nadzieję, bo jeśli się na mnie zagruje, to będę miał duży problem. Ale dobra. Tak, Basilo ma 23 tamingu, więc 23,8% tamingu, więc jakoś idzie.
Teraz tak, ubiorę skubę. Skubotanka. Już zacznę pozbywać się tych mant wszystkich. Dobra, jak na razie wygląda, żeby Megalodon nie chciał mnie zniszczyć. Po prostu. Dobra, nie jest jeszcze głodny ten Basilo. Tak. Dobra, tam go sobie zaznaczę. Dobra, ta manta już nie jest do mnie agresywna. W stosunku do mnie nie jest agresywna. Więc dobra. Tak, jeszcze nigdy tak naprawdę chyba nie oswajałem Basilosaura, więc to jest mój pierwszy raz. No i po prostu nie wiem dokładnie, jak to wygląda wszystko. Ale właśnie zniszczyłem tą mantę, co tutaj była. Tak, nie wiem też, kiedy on będzie głodny, może już. Nie, nie jest głodny. Właściwie też, gdy już mam tego moda na lepsze meduzy, bez tego na nerf meduz, to tak naprawdę Basilo mi niezbyt jest potrzebny. Ale i tak może się przydać, dlatego go oswajam po prostu. Jest też na pewno osiągnięcie za oswojenie wszystkich dinozaurów dostępnych do oswojenia w grze, więc choćby dlatego chcę go sobie oswoić. Dobra, już jestem. Według Awesome Spyglassa już jest gotowy do jedzenia, więc to sobie zrobię. Dobra, ma 47%. Czekałem tak, nie wiem, z 4 minuty, czy coś takiego. Na oko, tak 4 minuty. Więc trochę się na niego czeka, ale też nie tak dużo, jakby mogło być. Po prostu. Więc dobra. Ja sobie będę czekać kolejny raz na to, aż on będzie głodny i zaraz wracam. Dobra, już jestem. Nie wiem, czy coś się zbagowało, czy co, ale Awesome Spyglass mi znowu pokazuje, że jest gotowy do jedzenia. I dokładnie jest, a czekałem naprawdę dużo krócej niż wcześniej. Więc dobra. Tutaj tak patrzę, czy te zmodowane stworzenia nic nie zrobią mu, ale chyba są za daleko, żeby w ogóle się na niego zagrować. Co najwyżej ten. Więc akurat tego mógłbym się pozbyć i nawet chyba muszę.
Dobra, ja do was wrócę, jak już będzie kolejna szansa na nakarmienie tego Basilo i no po prostu zaraz wracam. Dobra, już jestem. Według Custom Spyglassa znowu jest gotowy do jedzenia, więc dokładnie jest gotowy. Więc znowu mu dałem. Ma już 95,2%, więc naprawdę jeszcze jeden będzie. I będzie oswojony. Więc ja zaraz do was wracam. Dobra, już jestem. Jest gotowy do jedzenia i mam. Mam Basilosaura. Więc super. Pokażę wam statystyki, tylko już wypłynę z tej wody. Żebym nie musiał z żadnym stworzeniem jakimś walczyć. Dobra. Jest. Więc tak, statystyki są takie. 24 punkty w życie, 32 punkty w melee, z takich najważniejszych. Tak naprawdę z życiem mogłoby być lepiej, ale nie... Mogłoby być dużo lepiej. Z melee też mogłoby być lepiej, ale nie ma jakiejś wielkiej tragedii, że są 32 punkty. Więc dobra. Tak, czy jest siodło na Basilo? Pewnie jest. Dokładnie. Więc muszę polecieć do bazy i po prostu skraftować to siodło na niego. Co teraz zrobię i już wrócę do was w tym jeziorze, jak będę. Dobra, już jestem. Wyszło nawet, że nie muszę craftować siodła, bo po prostu miałem jakieś ze zrzutu. Mam takie siodło 75,7 armora, więc to jest całkiem dużo, ale nie jakoś bardzo może po prostu. Dobra, więc tak, co on robi? Pod lewym przyciskiem myszy ma taki gryz po prostu. Pod prawym nic nie ma. Pod C nic, pod kontrolą nic. I to tak naprawdę chyba wszystko. Ma chyba tak naprawdę jeden atak. Chyba czy coś się zmieni później. Ale nie wygląda na to po prostu. Dobra, więc zobaczę, co on w ogóle potrafi. Gdzieś, nie wiem, może... Nie będę wpłynąć w tamtą stronę, bo tam jest Megalodon Alpha. Więc tam nie chciałbym na pewno płynąć, ale może gdzieś tutaj bym popłynął. Zobaczyć, jak w ogóle on sobie radzi. Sobie.
Dobra, żółwi może nie będę atakować. Tak, czy jest tutaj coś wartego uwagi? Dobra, jeszcze są. Tak, tutaj są jakieś megalodony 2 na 135 poziomie i 55. Więc powinienem dać sobie radę. Jeśli nie, to po prostu zacznę w nie strzelać sobie z kuszy mojej. Powinienem dać radę na spokojnie, tylko właściwie bije po 92 damage'a, one mi po 39, więc powinno być ok. Tak naprawdę szybko bije ten Basilo, więc to jest fajne. I z tego co widzę, całkiem mocny jest. Dobra, tam jest kolejny 135. Female, a ja mam jakiego? Ja mam też female, dobra, to nawet oswajać nie będę. Po pierwsze, jakoś mi się bardzo nie przydadzą, bo mam Deinosuchusa mojego, który już będzie lepszy, jak mam znerfione meduzy, bo one mi nie będą tak przeszkadzać, a po drugie nie ma po co, bo i tak nie mógłbym ich breedować, więc no. Dobra. Tak, tutaj jest już kilka megalodonów, więc zawalczę sobie z nimi też. Szkoda, że on nie może się tak obracać dobrze jak Deinosuchus, bo tak naprawdę teraz można bić tylko w przód. No i może być problem, jak dinozaury mnie otoczą. Dobra, kolejny megalodon. Tak, nie mogę używać broni z niego, więc to też jest minus. Z Deinosuchusa mogę. Więc to jest plus Deinosuchusa też. I ciało megalodona wystrzeliło w powietrze. Dobra. Dobra, tam są jeszcze jakieś megalodony. Tak, sprawdzę, ile mu wejdzie w życie. 1000. Więc mogę mu dać tak 20 tysięcy życia i resztę w mili trochę. Naprawdę dużo tego się dodaje. Już ma 331% w mili. I zobaczę sobie, ile teraz bije. Bo mogło się naprawdę trochę zmienić. Dobra. Więc tak sprawdzę to sobie. Teraz bije 155, wcześniej bił 150. Nie zmieniło się jakoś dużo, ale No, ale też nie mało. Dobra. Więc będę mu dawał po prostu chyba w melee damage teraz. Dobra. Ja myślę, że to by było już na tyle w dzisiejszym odcinku. Oswoiłem sobie Basilozaura. W następnym odcinku pójdę sobie na pierwszą jaskinię na mapie Lost Island. Będę wykorzystywać Tyloseo, którego oswoiłem w poprzednim odcinku. Więc jeśli wam się odcinek spodobał, możecie zostawić łapkę w górę i suba, bo to pomaga w rozwijaniu tego kanału. Więc to by było na tyle, no i cześć.